To wydarzenie dzisiaj jest jednym z tych, którymi chcemy uczcić, uświęcić te, to dwudziestolecie. Czas jest szczególny, bo jak w tym gronie nie muszę wyliczać ani udowadniać, ale zaczęliśmy około roku dwa tysiące i jesteśmy na końcu pierwszego dziesięciolecia, pierwszej dekady okresu, które w ekonomii już nazwano i przyjęto nazywać ekonomią cztery zero. Otóż tu zainspirowany przez, przez, przez autorki tego wydarzenia dzisiejszego, które ja może teraz już zaproszę do siebie. Chodź, Agata. Agata Dziwisz, szefowa naszej praktyki podatkowej, i Izabela Andrzejewska-Czernek, filar tej praktyki, twórca, sprawca, pomysłodawca wraz z Andrzejem Malcem. Andrzej, może podejdź, może do, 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 do coś e, e, tego wydarzenia i osoba, która najwięcej pracy i, i e, instynktu i, i wiedzy włożyła w to, o czym dzisiaj będziemy mówić, czyli w raport Budżet cztery zero w kontekście Polski, czy wizji Polski bez C I T i bez P I T.
To jest trudny temat. Trochę jak bajka.
Chcemy wspólnie, wspólnie omówić ten temat, każdemu dając, każdemu dając możliwość wypowiedzenia się zarówno za zniesieniem podatków dochodowych, jak i przeciwko zniesieniu podatków dochodowych, ponieważ chcemy, żeby ta dyskusja była dyskusją realną.
Na pytanie, czy mówimy o czymś realnym, krótkookresowym, no odpowiedź jest następująca. Państwo polskie zbiera no tam ponad czterdzieści procent w postaci różnego formy, różnej formy podatków, danin, dochodów i tak dalej, i tak dalej. I wydaje mniej więcej dzisiaj zbliżoną wartość. Czy możemy zmniejszyć ten, ten, ten poziom? Jako ekonomista Praktykujący teorię wzrostu nie mam wątpliwości, że lepiej by było, żeby, a nie chodzi o cięcia, żeby po, obciążenie podatkami gospodarki było niższe, co oznacza niższe wydatki.
Co jest ciekawe, proszę Państwa, my zajmujemy jako Polska bardzo niskie pozycje w rankingach konkurencyjności naszej gospodarki. Według rankingów z dwa tysiące osiemnastego roku jesteśmy na trzydziestym trzecim miejscu na trzydzieści pięć krajów O E C D i to jest ranking Tax Foundation O E C D. Za nami tylko Francja i Włochy. Nasza gospodarka jest nieefektywna, bo nasze firmy są nieefektywne, dlatego że zamiast inwestować w to, co państwo chciałoby, żebyśmy inwestowali, czyli w innowacje, to my inwestujemy w dużą ilość okładania papierami podatkowymi transakcji po to, żeby uzasadnić, że one są zgodne, zgodne z biznesem.
Wymogi dotyczące M D R-ów i różnych y, inicjatyw O E C D czy Unii Europejskiej obowiązują w całej Unii, a nasz system podatkowy jest znowu na samym dole pod kątem efektywności czy tak zwanej prostoty. My tutaj nie rozmawiamy o uproszczeniu systemu podatkowego. Dobrze wiemy, że jest to niemożliwe. System ekonomiczny, gospodarka jest skomplikowana. I nie będziemy opowiadać bajek, że my jakoś uprościmy w jakiś taki, przepraszam za wyrażenie, prostacki sposób. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że są źle napisane ustawy, chociaż wytyczne mamy takie jak wszyscy inni w naszej strefie polityczno-ekonomicznej, tak, w Unii. Dlaczego nie potrafimy tego zrobić dobrze? Może zastanówmy się, co jest z tym nie tak.
My odczuwamy takie, patrzymy tak historycznie, że Brytyjczycy pod wpływem tego Napoleona to wprowadzili jakiś podatek dochodowy. Oni właściwie nie wprowadzili moim zdaniem podatku dochodowego, oni odkryli to, co jest opodatkowane. A to, że mamy podatki majątkowe, mamy podatki jakieś obrotowe, to jest iluzja. Płacą ci, którzy zarabiają.
Jakbyśmy ujednolicenie stawki V A T-u połączyli ze likwidacją podatku dochodowego, który ma zapłacić, to on jest dwieście pięćdziesiąt do przodu. Czy tak, czy inaczej. E, podatków nie można traktować punktowo.
Tutaj punktem odniesienia mogą być zasady podatkowe Adama Smitha, który mówił, że podatek dochodowy powinien być jasny. No i teraz pytanie, jak ten nasz podatek jest jasny? Ja pamiętam, gdy zaczynałem swoją karierę podatkową, to w takiej malutkiej książeczce mieściły się wszystkie przepisy podatkowe i jeszcze było miejsce na wszystkie przepisy zusowskie i na ustawę o rachunkowości. Teraz podstawowe przepisy podatkowe zajmują tyle. E, tworzymy dwa tysiące stron ustaw miesięcznie, co daje sto stron dziennie do przeczytania, trzy i pół godziny na czytanie. E, z tą jasnością chyba nie jest najlepiej.